Nie stresuj się, Basiu.
Witaj.
Pogadamy sobie tylko.
<laughs>
Robisz tyle pięknych rzeczy, że musisz o tym opowiedzieć, no bo czeka na tą opowieść cały naród. <laughs> Więc o tobie posłuchamy. Skąd do nas przyjechałaś?
Przyjechałam z Warszawy.
Aha.
Przyjechałam z Warszawy, aczkolwiek nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała, że moje serce należało i należy i będzie należeć do Podlasia, mojej krainy pięknej, z której pochodzę i mam nadzieję, że do niej powrócę.
<laughs> Aha. Że wrócę.
Powrócimy już jako rodzina, tak.
Powrócimy z rodziną. No pięknie, na Podlasie pewnie wielu by chciało nawet wyemigrować z Warszawy.
Bardzo wielu warszawiaków przeprowadza się do Warszawy, na Podlasie, tak.
No. Aha, aha. Masz tam rodzinę jeszcze.
Tak, mam rodziców, brata.
Ja wam na początku powiem, żebyście nie uciekli, <laughs> czym się Basia zajmuje. To jest niezwykłe, bo to nie jest coś, co jest bardzo popularne, to nie jest coś, co możemy spotkać na każdym kroku. Nie jest to twórczość, która w internetach jest bardzo widzialna, popularna, czy coś bardzo niszowego, a jednocześnie bardzo pomocnego dla wielu. Basiu, co ty robisz w ogóle?